Dzień dobry, słuchajcie, wracamy do Was z serią pod tytułem Regeneracja, czyszczenie <clears throat> filtrów D P F. Peugeot dwa zero H D I, grupa P S A. Zobaczcie, jak wygląda ten filtr na wejściu. A propos popiołów, o którym, o których ludzie wspominali, że przecież tam się nic nie zbiera, że przecież to co, to przecież to musi, musi, przecież to trzeba wy-, wyciąć, wyprogramować, zapomnieć po temacie. No zobaczcie, jak te auto miało jeździć. To jest niemożliwe. I podkreślę jeszcze raz, słuchajcie kochani, e, może w tym filmie rozwieję część wątpliwości. E, filtry D P F same z siebie się nie psują. Słuchajcie, wkład tych filtrów w dziewięćdziesięciu procentach jest, e, metalowy z, albo z stali nierdzewnej, albo z innych metali. I to, co w tym momencie możemy zaobserwować, to jest skutek finalny złego działania silnika, podzespołów silnika. Czy to turbo, czy wtrysków, czy przerwy w układzie dolotowym. Jest szereg czynników, które wpływają na to, że taki filtr się fizycznie zabije. Ehm, natomiast filtr sam w sobie się nie psuje. I teraz, e, powiem Wam kolejną rzecz. Czyścimy taki filtr, tak? Później Wam rzucę, jakie mieliśmy ciśnienie, e, różnicowe przed, po, jaki był przepływ przed, po. I teraz co się dzieje? Czyścimy taki filtr. Odzyskujemy te parametry zbliżone do oryginalnych w niektórych sytuacjach. Udaje mi się, nam się odzyskać sto procent wartości takiego filtra. Montujemy taki filtr do samochodu i załóżmy mija trzy miesiące, dwa miesiące. Wraca, że chujowo wyprany, że źle zregenerowany. Ściągamy, widzimy podobną sytuację. Jaki mamy z tego wszystkiego wniosek? A wniosek mamy taki, że usterka, która spowodowała zabicie tego filtra do takiego stanu, nie została usunięta i w dalszym ciągu występuje w silniku. I należałoby się zastanowić, sięgnąć po rozum do głowy, podumać troszeczkę, co może być tego powodem. Poświęcić chwilę czasu, tak jak wspomniałem, sprawdzić wcześniej, e, to wszystko, czyli, e, czy wtryski nie leją, czy zawór cyrkulacji spalin, tak zwany E G R jest w porządku, czy nie mamy przerwy w układzie dolotowym. Ściągnąć ten D P F, odpalić to auto bez D P F-a, e, zobaczyć jak pracuje, czy dymi mocno, czy nie dymi. E, przeprowadzić ten szereg, em, e, rzeczy diagnostycznych, żeby mieć pewność, że ta usterka została dobrze zdiagnozowana oraz usunięta. Wracam do Was za chwil kilka i widzimy się Za sekundę. Dobra, mamy część drugą. Jesteśmy już po regeneracji D P F-a od Peugeot z, z grupy P S A dwa zero H D I. Pamiętacie, jak to wyglądało wcześniej? No, to tak wygląda to w tym momencie. A dla niedowiarków jeszcze a taki tam teścik różnicy ciśnień. Słuchajcie, przepływ początkowy w metrach sześciennych na godzinę, osiemnaście metrów sześciennych na godzinę, różnica ciśnień, czyli przeciwciśnienie dwieście sześćdziesiąt pięć milibar. Ten D P F był zakuty, dosłownie zakuty, zabity na amen, to nie miało prawa jeździć. Przez to właśnie mogła się sypnąć turbina, przez to mogło się uszkodzić układ zasilania, ee, i cała reszta, e, osprzętu, które mogły się uszkodzić. Przepływ końcowy dwieście osiemdziesiąt metrów sześciennych na godzinę, a było osiemnaście, podkreślam. Przeciwciśnienie, czyli różnica ciśnień osiem bar, było dwieście sześćdziesiąt pięć. Odpowiadając, czy to działa, co ja, ma, co ja mogę Wam jeszcze więcej powiedzieć? Tak, kochani, działa. Nie uszkadza to absolutnie wkładu. Wkłady są metalowe. Zobaczcie na to. Nic nie zostało absolutnie uszkodzone. Filtr jest poddany suszeniu w temperaturze dziewięćdziesięciu stopni. Jak ja go dotykam w tym momencie, to jest cieplutki niczym bułeczki z piekarni, więc nie ma możliwości absolutnie żadnej, żeby miał większą tendencję do zbierania syfu w tym momencie. Jeszcze raz Wam podkreślę, to, że filtr D P F zostanie zapchany, zabity, jest skutkiem finalnym tego, co się dzieje w silniku. To nie jest objaw, tylko efekt. Więc przypominam o poprawnej diagnozie samochodów. Tyle w tym temacie. Zapraszam Was serdecznie do Zielonej Góry na Elektronową szesnaście, do M cztery H Garage. I jeszcze ostatni rzut z każdej strony. Proszę bardzo. Filtr jest w całości nieuszkodzony, poddany kompleksowej regeneracji.